Witam wszystkich bardzo serdecznie u naszego kangurzego przyjaciela. Ja jestem oczywiście Krokol. Co dzisiaj? Co dzisiaj? Zobaczymy, co dzisiaj. Trafiliśmy na lodowe góry. Zobaczymy, czy tu coś nowego. Oho, spadło. Nowego, ciekawego. Czy co, czy jak, czy gdzie, czy kiedy. Przed chwilą dosłownie przyjechałem z roboty, zdążyłem zjeść i nagrywam. To znowu ty? Aha, okej, po prostu. Mroźny kanion. Zobaczmy, co ty w tym kanionie ciekawego na nas czyha. Odblokowano nowe treści. Page down. Aha, no tak, to jest to. Jest tu mroźny kanion. No ale to wiecie, tyle to jest ważne, co nic by można wręcz powiedzieć. Dobra, tu jakieś pieniążki, pieniążki pieniędzmi, ale... A, wiedziałem! Wiedziałem, że tu będzie coś nowego.
Zamarzanie nie jest przyjemne, więc chociaż wykorzystaj to zimno.
Mhm. Więc wykorzystamy to zimno. Mamy lodowe ręce. Zgaduję, że jak w to uderzę, to ale nie spodziewałem się, że akurat cały lód.
Coś milczące jesteście. Nie lubicie zimna?
No nie. A znasz kogoś, kto lubi? Albo wiesz co, nie odpowiadaj. Najprawdopodobniej powiedziałeś mu coś nieprzyjemnego, a nie chcę, żebyś widział, że obrażamy kogoś, kogo lubisz.
Możecie się wyluzować?
Wiele ładunków. 1 i 3 do zmiany ładunków. No, czyli mogę sobie zmienić między ładunkami na spokojnie. Między roztapianiem a zamarzaniem, że tak powiem. A, powiem wam, robotaju jest ciężko. Trzeba mieć trochę, że tak powiem, cierpliwości do ludzi, bo... Czy to mi nic nie da, jak tutaj ten? Nie mogę? A, mogę bić, dobra. Uderzę, to to działa, dobra. Makes sense, dobra. Mam tam zeskoczyć? Nie pasuje mi to, żebym tam miał zeskoczyć. No ale powiedzmy... Nie, dobra. Jednak nie miałem tam zeskoczyć, to nie mam tego pojęcia w takim razie, gdzie mam się dostać. No aha, aż na początek mnie cofnęło. O, to nieźle. To nieźle, widzowie. Chyba że faktycznie muszę iść tu. No to pójdźmy tu. Tak to tak wygląda dziwnie. A to ładunek na ogień. Nie, to jest tylko skrzynia, to nie jest nic takiego.
Ole! W miejscu takie. A! Dobra, jestem ślepy. Przesunąłem to i tutaj się miejsce zrobiło. Dobra. Cześć. Oj, chyba go zrzuciłem, ale to tak przypadkiem. Przypadkiem. Wiadomo, wiadomo, wszystko jest zawsze przypadkiem. Tak się mówi. A nigdy nic nie jest specjalnie. Tak jak ci ludzie, co przypadkiem zrzucają piwo w sklepie, w którym pracuję, tylko dlatego, żeby zapłacić i później się sprzeczają, że oni nie chcą za to płacić, no bo przecież to było przypadkiem. Miałem taką sytuację, nie ukrywam, nie należała do najprzyjemniejszych. I nie rozumiem, dlaczego ludzie tak się zachowują. Zrzuciłeś coś przypadkiem, to ponieś za to odpowiedzialność i zapłać. A, załamka, można powiedzieć. O, dobra. Na spokojnie mi się udało. Możecie powiedzieć, jeżeli mieliście jakieś, że tak powiem, przypałowe albo irytujące nawet można by powiedzieć, sytuacje z ludźmi, że zrobili coś, co nie miało żadnego sensu, bo i tak się skończyło na was dobrze, tak jak powinno się skończyć, a się kłócili bez sensu i... O, wiecie, aż mnie w nosie zakręciło.
Coś więcej o tej najstarszej?
O.
Zawsze najmądrzejsza spośród nas. Ma upodobanie do spirytualizmu. Razem ćwiczyliśmy wędrówkę duchów. To były czasy.
Tak, kiedyś to były czasy. Szkoda, że teraz to nie ma czasu.
Ach. Taki trochę mem. No nie chciałem tam spaść. Trochę mem z dzisiejszych czasów, bo wszyscy się śmieją. A kiedyś to były czasy. No a dzisiaj czasów to już nie ma. Dzisiaj to już, wiesz, dupa nie czasy. Wracając, chciałem jeszcze powiedzieć o tym, że do spirytualizmu to ja wiem, co się robi ze spirytualizmem. Spirytualizm to przyjmowanie spirytualizmu, spirytusu na... Wiecie. O, dobra, tu było blisko akurat. Jak to, że nie zdąży... Co? O. Chyba, że ja tam w ogóle nie miałem iść, a idę jak idiota tam niepotrzebnie. Odblokowuje mi tutaj też jakieś przejście? Nie, tylko tam. Chyba, że czekajcie. No rzesz!
Dobra. Mam jeszcze inny jeden pomysł. Taki... O! A ja jestem genialny. Dobra. Pyk, owco! Kałabanga! Łatwo, że tak powiem. Kolce tu są w ogóle. Dobrze, że się... A, no tak. Dobrze, że się skapłem, że tu są kolce. To bym wciry dostał nieźle. Chyba z tych skrzyń nie może wyskoczyć. Jak to się nazywa? Nie może chyba wyskoczyć życie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tam nic ciekawego. To bym się zamrozić. Ale... A, tam jest. Tutaj jest. Mroźny ten. Mam nadzieję, że się pojawi tutaj jeszcze drugi. Bo nie ukrywam, no że jeden mi nie wystarczy. Może tak troszeczkę tak, ale tak tyci, tyci zabraknąć, nie? Więc zobaczmy. Coś to na pewno... A, otworzyło tam bramę. To do czego było mi to? A, bo tutaj dopiero. Dobra. Wszystko się zbiera w logiczną, ogromną całość. Tutaj bierzemy kolejny mroźny. Zamrażamy i tutaj do przycisku doprowadzamy tą śmieszną byczkę. A, powiem wam. Przyjechałem z roboty o godzinie 20:30, jakoś byłem w domu. Jest teraz zaraz 21. I to jest taka godzina, że nie nagram więcej odcinka niż jeden. Bo moja mamusia, kochana, dobra kobieta, idzie zaraz spać. I problematyczne jest to dla... Co jest? Owcze działo? Co jest? Co to mam zrobić? Jakby... A przejdę tędy, dobra. Okej. Ominięte. Muszę poczekać. Teraz. Teraz, o. Weird. I mogę to niszczyć! Aha, no to wszystko wyjaśnia. Że no, moja mamusia idzie spać zaraz i bo wstaje na 5:00 do pracy. Więc nie mogę. Nie chcę jej przeszkadzać, bo ona śpi za ścianą. A niestety ścian nie mam aż wcale takich grubych. Więc no, wiecie. Trzeba wybrać pomiędzy, że tak powiem, mniejszym złem, a mniejsze zło to w tym wypadku raczej będzie. To jest już jakaś arena walk, to już widzę. W tym momencie. A, wcale mnie to nie wybija jakoś wysoko. A, moja runa. A myślałem, że tu...
Nawet nie wiem, z czego ja dostałem te obrażenia w tym momencie, ale okej. Wyglądało to, jakby to byli kibice po prostu. A oni nie są tylko kibicami, oni właśnie są tymi, co będą mnie bić. Ciorać gnoje garbate. Pyk! Kałabanga! O, znowu jest ten sam bug cały czas. Robi się tak płynna ta myszka. Dosłownie od razu po tym, jak to się nazywa? Dosłownie od razu po tym, jak zginę.
Pewnie jacyś dawni uczniowie najstarszej.
Dawni uczniowie najstarszej. No może i są owcami, ale no tak staro to nie wyglądają. Bez przesady. Miałbym to. Miałbym ogień, gdyby nie to, że... Gdyby nie to, że umarło mi się tak troszeczkę. Okej, tu są jakieś kolce. I tutaj jest... O kurde, dobra. Nie widziałem tych kolców. Troszeczkę tego ognia by się przydało. A co na przykład jak mam full, powiedzmy... Właśnie na przykład ognia. Ała. Co wtedy? I bym chciał, no na przykład potrzebuję lód. Lód mi się przemieni, jeżeli w tamtym miejscu będzie do dyspozycji na jakiś jeden z ogni? Nie wiem, nie wiem. O, o! Dobra, krótki zjazd, można powiedzieć. Wziąłbym... O, lód właśnie. I lodowy tym razem bumerangi ogarnął. Może. Pyk. Gituwa. A jakbym teraz uderzył na przykład ogniem w to, to by mi się zmieniły te bumerangi na Tak! Okej. To dobrze wiedzieć. Obojętnie w czym uderzę, się zmieniają. Spoko, spoko. Dobra. Kolejne bumerangi. Zgaduję, że tu lód będę potrzebował. No, żeby oczywiście zamrozić to. No i co? I wbijamy na górę. Tak myślę, bo tutaj jest tak... O! Nie no, jak to takie... O Boże, dobra, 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 dobra. Jest tu trochę przejść, to chciałem powiedzieć. Się zesram zaraz. Tam coś jeszcze właśnie było po prawej, tutaj to, tu tamto. Sram to. Żyję! Jakimś cudem. Nie spodziewałem się tego. A tu są kolce. Okej. Okej. Się uderza głową w te kolce. Jak się spuścić?
Okej. To raczej nie w taki sposób miało być, ale działa, działa. Co to jest? O! Pierdzielony owczarz. To jest owca, co owcami strzela? Czy ty się czujesz? Mogę go odbijać, dobra. Czyli tak jak normalnie, dobra. Diamencik przy okazji to akurat coś zgarniemy, skoro tu sobie istnieje. Pyk. Pyk. Przycisk przyciśnięty. O, życie tam jest. To mi się przyda, bo przed chwilą straciłem. Specjalnie, żeby nie było tak łatwo. Wcale się nie tłumaczy. Kłamstwa i pomówienia. Dobra, tam widzę, że już tam coś jest jakaś secret, że tak powiem, ale to sekrety mnie na razie nie obchodzą. Pyk. To zobacz, to jestem w takim razie dosyć ciekawy, co jest następne, bo lód i ogień jest. Z takich podstawowych podstaw, jakbym miał zgadywać, to przychodzą mi do głowy pioruny. No bo co jak co, ale no... Mimo wszystkiego, jak zasilić inaczej? Jak zasilić inaczej, jak nie piorunem, nie? O, to jest o tylko. Już myślałem, że zmarnowałem, ale to nie do tego mi jest potrzebne, więc tyle dobrze. Ja już się zesrałem, że zmarnowałem jedyny... Okej. Jedyny ten. Ogień. Nieważne. Pyk. Jeszcze wyżej mogę, jeszcze mogę. I tutaj już muszę tak, dobra. A, tu jest ogień, dobra. Zostawmy sobie jeden lód w razie W. Pyk. To już widzę, że ogień, bo lód trzeba roztopić bumerangami. A to? Nie wiem, nie działa. Hak. Dobrze. Dobra, tu coś jest znowu, ale to tych owczarzy to beka z nich. Pyk, ty też? A jego swoją Co ty tu robisz?
Ej, ej! Bra! No. Teraz następny bumerangiem dostanie. O! Balonowa koza. Dzień dobry, cześć, hej. Możesz mi pomóc mi? Możesz pomóc mi zejść? Proszę, proszę, proszę. Ktoś przywiązał mi te balony do grzbietu, jak medytowałem i fru! Skończyłem na razie z medytowaniem. Naprawdę skończyłem. Na dobre. Latam tak tutaj od bitych 2 dni. A może 3? Który mamy rok? Pomóż mi! Jasne, pomogę ci. Sam tu jakby utknąłem. Muszę przejść do następnego etapu tego głupiego procesu odnowy. Och, musisz zebrać kryształy runy lśniące. Lśniące kryształy, takie lśniące. Och, mam go, wiesz co? Jak pomożesz mi zejść, dam ci moje świecidełko. To znaczy kryształ. Tylko ściągnij mnie na dół. Zgoda. Okej, czyli bumerangiem go po prostu. Pyk. Trochę będzie bolało. Ale czego się nie robi dla przyjaciół. Tak, przyjaciół. Czy mam ci spić? Hej! Grawitacja, ziemia, tęskniłem za wami. Proszę, oto kryształ. Dbaj o moje świecidełko, o mnie się nie martw. Tu mi dobrze, odpocznę tu sobie, ale dobrze. Ale wspaniale. O. No jakiś nawiedzony bym wręcz powiedział, ale niech się bawi jak się bawi. Dobra, pierwszy proces odnowy, powiedzmy, chyba przeszliśmy, bo poziom ukończony. No, bardzo dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze. Wciśnij, aby kontynuować. Góry zmarzliste. Dobra. Gdzie teraz pójdziemy w takim razie? Na pewno nie do Paniusi, czyli tam, na pewno tam nie. Widzę tutaj 3 miejsca jakby jeszcze tutaj. Tam w ogóle widzicie? O tam. To są jakby jakieś... Coś, czymś mnie tam wyrzuci, jakimś tym do wyrzucania, nie wiem jak to się nazywa. Nieważne. Gorące źródła. To możemy iść na gorące źródła, jak najbardziej. Tam pewnie cieplutko, fajnie. Albo na coś innego. To są małpki! O, cześć małpki! To są te małpki, które ten, nie? Były. Świątynia duchów. Tutaj nie przejdziemy teraz, okej. To bez problemu, to bez problemu. I tu jeszcze jest lodowe zbocza. To ja bym poszedł może na gorące źródła na następnym odcinku, tak żeby cieplusio było, tak cieplusio. Nie ma co się przemęczać. Otwórzmy to w takim razie, żebym pamiętał. A ja w takim razie dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie oczywiście wpaść na socjale, które są w opisie. Jest 21, więc ja powoli zamykam mordę. Zostawcie suba i łapeczkę w górę. I do zobaczenia już wkrótce. Narka!